<clears throat> Jo, siemano, ja jestem Placek Placaty, a to jest, jak widzicie, mój Szaruś. Trochę go flash odślepia, ale dzisiaj będziemy go karmili. Tą małą mysieńkę kochaną. No. Spróbujmy może dobić piętnaście łapek w górę. Mam nie, mam niedużo oglądających, więc dobijmy chociaż piętnaście łapeczek w górę. Ale ta myszka coś tutaj chce. To jest filmik, jak karmimy maluszka. A plasie, plasie, patrzcie. Patrzcie, jak on tu ładnie je. Zaglądniemy ci do pyszczka. O, patrzcie, jak on ładnie tutaj zajada. Patrzcie się tutaj, jak, jak mu języczek ładnie lata. No. Jaki ty kochany. Teraz mu damy tyle. Niech, niech sobie chwilę, chwilę niech sobie poje. A teraz damy mu piernicka. Kawałeczek piernicka. <clears throat> Placeczek dla Szarusia. Nie, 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 nie o to szybko chodzi. Maluszku. Nie o to, że tu dostaniesz znów placka, bo <clears throat> placka nie mamy teraz. Ale jak będzie placek, znajdzie się placek, to może go nakarmimy i nagramy, jak Szarusie placek. Tylko że nie, nie, nie my, nie mnie. <laughs> Myszko, głodny jesteś? O, ty jesteś niegłodny? O, ja, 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 ja. Każdy mi się świecą łapy, ale to od tego jego biszkoptu. O, jak wziął! Jak ładnie, mysio. A teraz poszukamy mu jakiegoś pysznego też amciu. Ale nie wiem jakiego jeszcze. Damy mu słonecznika? Nie wiem, czy wiecie, co to słonecznik, to to jest słonecznik. To wygląda, wiem. Pod flaszem to wygląda jak żółte, ale to jest takie, to jest takie, takie brązowe. O, teraz lepiej. Widzicie? To jest taki. Taki to jest kolor. A tutaj taki, taki żółty. Ale wiecie, to z perspektywy oglądania. Mysza. Najadłeś się już chyba, co? Czekaj, czekaj. Wyjmiemy ci tutaj. Nie, myszka ci tutaj nie włoży tak całej łapy.
Ej, <clears throat> mam do was pytanko. Jeśli wiecie, co robi takie cosik, takie, takie, ta, ta, taka mieszanka jakiejś dziadostwa. Takich szarusiów jak, jak mój taki szaruś, dla takich szarusiów. To patrzcie, on tego w ogóle nie je. Tylko do wąchania. To jest jakby taki odświeżacz, nie wiem. No to pachnie, jakby było odświeżaczem, bo inna wersja tego tak nie pachnie. No ale to też nie wiem, co to jest, bo zapomniałem, sorry. I to też nie jest, nie jest takie bardzo żółte, to, to jest takie mniej żółte. Znaczy no, to jest w sumie żółte, bo to jest chyba... Aha, tak, to jest, to jest ta, ta, ta wysuszona, wysuszony kawałek słonecznika, tak. Nie słonecznik, tylko y, kukurydzy. Taki bardzo twardy nawet. Bo tak to normalnie kukurydzę się rozwala, tak. Można ją palcami leciutko znieść już. Jak ugryzł. Jaka ładna ta myszeczka jest. Dobra. Dobra, jak widzicie, po chwili, <clears throat> jakichś pięciu minutach czekania, aż nasza mysza, nasza mysza dojdzie i skończy właśnie te, te swoje amciu. Już skończyła myszka. Znaczy nie, nie, że to jest dziewczyna, ale to jest chłopak. No. Już zamykamy klateczkę, tak. O, chyba, że ty chcesz jeszcze, no to dobrze, już, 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 już. Głodomorku mój. To kiedy ty to... No, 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 patrzcie. Patrzcie. Taki ładny ten, taki języ, języczek tak ładnie. Lata mu tak. Ciup, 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 ciup. I takie, takie. takie. <laughs> I to, to nawet tak pasowało. Nie wiem. Nie wiem. <clears throat> Nie wiem, czy wiecie, <clears throat> y, z czym lubią się bawić chomiczki. A ten już wypycha siano. Przesuń się, chomik. Chomik! Niegrzeczny ty jesteś. No. <clears throat> Abyście nie widzieli, czym ja go karmię. To są takie rzeczy. Do tego jeszcze tak, taka, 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 taka miareczka. Ale to już jest puste, będą się to... Ale poza tym to kółeczko, to ta... Mm, to wiaderko jest <clears throat> tak jakby napełnione takimi, takimi więc jadalnymi dla Szarusia rzeczami. A tutaj są takie niecodziennie jadalne dla niego.
A niestety musimy brać teraz z tego. No a patrzcie, jak on się tu, jak on tu chce, jak on tu, ta mysza chce tu jeść. Mysza? Niegrzeczna jesteś. Niegrzeczny znaczy się. No wiecie, jak się mówi na myszy, to niegrzeczna. Niegrzeczna mysza z ciebie. Chodź. <clears throat> No, a teraz nasza myszka kochaniutka postanowiła sobie wejść na górę. Czy no... Wiecie, no myszo, co ty masz w tej głowce? Jakiś półmózg z ciebie. No nie spadnij mi tu, myszo, dobra? <clears throat> No chyba na tym skończymy odcinek, bo już sobie pobiegł gdzieś. No pobiegłeś sobie. Jak się w przeciągu pięciu sekund nie wróci do mnie, to... Nie, nie odwróci się do mnie, to wykończymy filmik. Raz, dwa, trzy, cztery. O! Tak, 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 dobrze, jeszcze nie kończymy. No ale teraz przyjdź. Mysza. Niedobra. A coś teraz z miseczki. Coś z miseczki, bo nie zawsze jesz z miseczki. Cip, cip. Patrzcie, jakie dzieci on je. On takie naboje je. Nie zje tego, patrzcie, on tego nie zje. O, Jezu, no, ale jak, jak już pokazałem do ciebie kamerę, to, to zacząłeś jeść. Sorry, że ma taki syf, ale ktoś tu nie myśli. Czyli mówię, że ktoś tu nie myśli, czyli ja. Dobra, na tym kończymy odcinek. Elo. Elwyna.